Scenariusz zamiast podręcznika, czyli nauka poprzez teatr. Gimnazjaliści z Zespołu Szkół Społecznych imienia Zbigniewa Herberta od kilku dni pracują w sposób odbiegający od szkolnej normy. Mirosław Gliniecki z Koszalińskiego Teatru STOP uczy ich m.in. tolerancji, akceptacji siebie i integracji poprzez oswojenie i wyolbrzymienie ludzkich wad. Paulina Żupaniec-Łochocka.
Na przykład można powiedzieć, że ja coś mam do powiedzenia i zamiast zmieniać na ja coś, po prostu ja coś.
I taką właśnie nazwę wybrali sobie uczniowie Gimnazjum Społecznego imienia Zbigniewa Herberta, którzy uczestnicząc w warsztatach organizowanych przez Mirosława Glinieckiego z Teatru STOP z Koszalina, przygotowują przedstawienie pod tytułem Znowu w szkole.
Rzecz dzieje się w przestrzeni szkoły, trochę takiej zwariowanej. Szef tej szkoły, dyrektor czeka na wielkie wydarzenie teatralne, na teatr przez wielkie T, ale nie dostrzega, że ten teatr wokół niego się toczy. Ten teatr to jest wewnętrzne życie szkoły.
Mirosław Gliniecki powiedział, że musi z grupą walczyć o skrywane emocje i słowa, które odkrywa poprzez własne zachowanie, ekspresję i wybuchowość. Warsztaty dotykają negatywnych spraw i zachowań ludzkich, uczą tolerancji i akceptacji.
Wada w teatrze jest ciekawsza, bo mówi więcej o prawdy o naturze człowieka. Zaleta jest dobra w życiu. Natomiast w teatrze ja wolę wady. Więcej prawdy powiedzą. W teatrze bezpiecznie jest mówić o tej gorszej stronie naszego życia, bo nikt, widz nie wie, czy to jest moja strona Mirka Glinieckiego, czy to jest strona wymyślona przeze mnie. A ja w tej stronie wymyślonej przeze mnie mogę umieścić twoje wady, moje wady, kogoś znajomego wady i te wady nie są nam obce.
Zdaniem Glinieckiego takie warsztaty są niezastąpione w procesie edukacji, bo oprócz wiedzy książkowej każdy powinien poznać siebie, mieć poczucie własnej wartości, odwagę i ekspresję.
Bo taki człowiek jest bardziej wiarygodny. Oni potem pójdą do innych szkół, będą szukać pracy i pracodawca na pewno będzie bardziej skłonny wobec osób, które są, no, mają siłę jakąś, niż wobec osób, które będą stały i będą stękać i coś tam marmolić.
W większości młodym aktorom warsztaty przypadły do gustu.
Naprawdę super, po prostu można się ze śmiechu po prostu nie wytrzymać. Pan Mirek jest naprawdę spoko.
I takie zajęcia jak tutaj wam prowadzi fajniejsze niż siedzenie w ławce nad książką?
No jasne, tutaj nie ma nad czym się kłócić, oczywiście. Zwłaszcza, że tutaj no, spędzam czas z kolegami i przyjaciółmi i dobrze się bawię.
A poprzez taką zabawę można się także czegoś nauczyć, nie tylko tekstu roli.
Jak się zachowywać poważnie, gdy na przykład coś jest śmiesznego.
Zmiana tonu głosu do przystosowania się do swojej roli.
No, to było najtrudniejsze, bo na przykład tak jak ten dyrektor, naprawdę ciężko uzyskać taką barwę głosu.
Kogo grasz?
Lizuskę, taką dziewczynkę, która chce się podlizać nauczycielom i mieć jak najlepsze oceny w klasie.
Utożsamiasz się z tą rolą?
Nie, na pewno nie.
I trudno było ci się wczuć w tą postać?
Nie, jedyne co było, to jeden wierszyk, który był dosyć śmieszny, a ja wolę poważne przedstawienia, to znaczy, no, wolałabym mieć lekcję, ale to już nie powinnam tego mówić, prawda?
Takie warsztaty to także apel Glinieckiego do samorządów, by ramy edukacji przez cały czas się poszerzały.
W wielu szkołach jest takie upupianie, to gombrowiczowskie upupianie. Rządzi pani dyscyplina, nie tędy droga. Młodego człowieka trzeba zafascynować, on musi czuć radość odkrywania nowych rzeczy. A jeżeli to będzie po prostu schemat jakiś i męczarnia, to żaden przedmiot nie będzie lubiany.